Długo, bardzo długo nie umiano wytłumaczyć fenomenu deszczu. A dzieje się to tym sposobem, iż wiatry ciepłe, nasycone wilgocią, spotykając wierzchołek lodowatej góry i zmieniając swoją temperaturę, nie mogą już w sobie utrzymać rozpuszczonej wody, lecz w kształcie mgły lub chmury ją okazują. Ta chmura, dalej wiatrem pędzona i wyszedłszy z zimnej atmosfery tej góry, znowu się rozpuszcza, a inny obłok na jej miejsce następuje. Bywa jednak częstokroć, że powietrze dalsze, przesyciwszy się nareszcie wilgocią, już nie może jej więcej rozpuszczać. Na ten czas wiatr oddziela obłoki od chmury głównej, te się ze sobą łączą, aż nareszcie do pewnego stopnia zagęszczone deszczem się opuszczają. Obfitość deszczu zależy więc od różnicy, jaka zachodzi między temperaturą miejscową i temperaturą napływającego powietrza. Lasy dwojako przyczyniają się do powiększania ilości deszczu. Raz przez to, że grunt lasem okryty mniej się ogrzewa od promieni słonecznych, co sprawia ten sam skutek, jaki by sprawiło podniesienie jego poziomu. Powtórę, że utrzymując wilgoć w powietrzu, powiększa się masę spadającego deszczu. O ile przez wycięcie lasów człowiek w kilku latach może zmienić klimat, z mokrego zrobić go suchym, wysuszyć rzeki i źródła, tego zapewne nikt się nie domyśla. Stwierdzeniem bardzo oczywistym przytoczonego świadectwa ważności, jaką musimy w naszych czasach przyznać parowaniu, szczególniej w lecie, była powódź w roku tysiąc osiemset szesnastym. Ten rok nie był nadzwyczaj mokrym, gdyż w ciągu trzydziestu lat obserwacji był dziesiątym co do ilości deszczu. Był jednak nadzwyczajnym przez wysokość wód w wielu rzekach wśród lata, kiedy zwyczajnie wody o tej porze bywają najmniejsze. Tego inaczej wytłumaczyć nie można, tylko że lato było zimne, dżdżyste i ciągle pochmurne, a stąd nadzwyczaj zmniejszone parowanie.
Zastanawiając się teraz, skąd może to przybywanie pochodzić, widzimy, że nie ma innej przyczyny, tylko że krople deszczu, spadając i oziębiając powietrze, zabierają ze sobą wilgoć w niższych warstwach powietrza znajdującą się. Im te warstwy w czasie spadania deszczu są więcej przesycone wilgocią, tym to przybywanie będzie większe. Jakoż doświadczenia wykazały, że w miesiącu styczniu jak zwykle dwa razy większe jak w sierpniu. Cień drzew, zasłaniając wodę z deszczu pochodzącą od promieni słonecznych, przechowywałby ją w lesie, a przytem przeszkody, które by napotykała płynąc po gruncie okrytym trawą i innymi roślinami, wstrzymywałby jej upływ tak, iż woda z każdego deszczu, więcej potrzebując czasu w przejściu swojem do rzeki, sprawiałaby jej przebieg powolniejszym i dłużej trwającym, chociaż obfitszym. Większa część tej wody, wstrzymana dłużej na miejscu, wsiąkając w grunt, podsycałaby źródła, którymi spływałaby także do rzek, lecz później i w większej ilości. Woda deszczowa nie byłaby tak jak teraz, szczególniej w lecie, równie prędko wzięta jak dana. I wszystkie te okoliczności połączone razem przyczyniłyby się do porównania wysokości wód rzecznych w lecie i w zimie. Parowanie jest większe na ziemi gołej, bardzo prędko od słońca rozgrzewającej się, szczególnie podczas dni letnich, niż w miejscu okrytem lasem, gdzie cień drzew przeszkadza do tego rozgrzania i zachowuje wilgoć tak gruntu, jak też i powietrza go otaczającego. A żeby ocenić ważność tych okoliczności, trzeba pamiętać na dwa prawidła, podług których parowanie się odbywa. Pierwsze, że w jakiej bądź temperaturze parowanie jest proporcjonalne do wilgoci, którą powietrze otaczające jest nasycone. I drugie, że w jakiej bądź temperaturze i w jakim bądź stanie wilgoci otaczającego powietrza parowanie rośnie w stosunku geometrycznym, w miarę jak temperatura wody rośnie w stosunku arytmetycznym.
Z wniosków stąd wyprowadzonych jest do życzenia, ażeby zawsze i wszędzie miano na uwadze okropne skutki, jakie ze zniszczeń lasów wynikają, i ażeby te uwagi posłużyły do usunięcia wszelkich wątpliwości, jakie by jeszcze zachodzić mogły względem tej prawdy, że człowiek przez niszczenie lasów wywiera ogromny wpływ na klimat i urodzajność kraju i że należy nie tylko istniejące dotychczas lasy ile możliwości utrzymać, ale i nowe plantacje, szczególnie na wzgórzach, gdzie się wody rozdzielają, zaprowadzać.